70-letnia Sharon Osbourne mknie na w towarzystwie tajemniczego mężczyzny, zdjęcia. Sharon Osbourne przez lata wypracowala sobie status legendy amerykańskiej telewizji. 70-latka wpakowala się w niemale klopoty, gdy zadeklarowala wsparcie dla swego przyjaciela z czasów amerykańskiego Mam Talent, Piersa Morgana, w jego batalii przeciwko Meghan Markle. W efekcie slynaca z niewyparzonego języka gwiazda sama spotkala się z oskarżeniami o rasizm i doprowadzila do tego, że zwolniono ja z programu The Talk. W związku z nadmiarem wolnego czasu Sharon pozwolila sobie na kilka zabiegów, które miały poprawić jej urodę. W jednym z wywiadów Osbourne przyznala, że na operację plastyczną wydala do tej pory co najmniej 650 tysięcy dolarów, prawie 3 miliony złotych. Okazało się jednak, że i tak nie była zadowolona z efektu i zdecydowała zaprzestać chodzenia pod nos. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W ostatni weekend Sharon Osbourne ochoczo prezentowała efekty swojego detoksu od botoksu. Pozując przed obiektywami czyhających paparazzi, 70-letnia ikona została przylapana podczas zakupów w Beverly Hills. Gwiazda zaprezentowała się w czarnej, długiej sukni i płaskich butach w tym samym kolorze. Przed słońcem chronili ja ciemne okulary przeciwsłoneczne, a towarzystwa dotrzymywał tajemniczy, długowłosy mężczyzna. 70-letnia Sharon Osbourne oddaje się shoppingowi w butiku Balenciagi. Widać, że przystopowała z ingerowaniem w urodę, zdjęcia.